Dlatego ta hipoteza musi pozostać w sferze możliwości, nie faktu. Jednak im głębiej analizuje się zbieżność tych elementów, tym bardziej okazuje się, że alternatywny wjazd nie kłóci się z żadnym znanym faktem. Nie przeczy świadkom, nie łamie logiki czasu, po prostu otwiera inny wariant. Każdy, kto analizował podobne sprawy, wie, że przewóz ciała to czynność trudna, wymagająca nie tylko siły fizycznej, ale też precyzyjnego planowania. W tym wypadku, jeśli zakładamy, że pan Jan mógłby w ogóle rozważać taki ruch, należałoby przyjąć, że posiadał odpowiedni pojazd i znał sposób, by nie wzbudzić podejrzeń. Samochód, którym się poruszał, miał wystarczająco duży bagażnik. Wiele osób w okolicy posiada podobne pojazdy używane do transportu narzędzi, paszy czy opału. W nocy taki samochód nie wyróżniałby się w żaden sposób. Niektórzy świadkowie wspominali nawet, że widywali go nieraz wracającego o późnych porach. Z perspektywy śledczej istotne jest, że teren od strony pól i lasu jest stosunkowo płaski.